Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Neonek, tym razem w grze Brawl Stars, słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie opening, w sobie to nawet dwa openingi, które mam już dla was wcześniej nagrane, dlatego zaraz wam odtworzę nagrania z tych openingów, ale możemy sobie w sklepie jeszcze w tym momencie kupić mega skrzynkę, dlatego skorzystam z tego i kupię sobie od razu też za klejnoty tą mega skrzyneczkę, zobaczmy, czy może mi z niej coś wypadnie. Dobra, mamy 229 monetek. Co dalej? Franka, do Franka punkciki, Jesse, B, Rico, dobra. Co tam dalej mamy? Dobra, żadna postać nam nie wydropiła. Ale teraz sobie pooglądajcie te dwa openingi, które dla was nagrałem i zaraz sobie... A, jeszcze tu jest skrzyneczka mała, sobie też ją weźmiemy. Ale zaraz sobie zagramy postaciami, które nam wydropiły ostatnio, po prostu wszystkimi nowymi postaciami sobie pogramy, które mam. A myślę, że będzie to dosyć fajna rozgryweczka, dlatego zostańcie z nami dłużej, zostawcie łapę w górę koniecznie pod tym odcineczkiem, jeśli chcecie więcej Brawl Starsa na kanale. I miłego oglądania. O, mamy, słuchajcie, też tutaj nowy pakiecik w sklepie. Zobaczymy, co nam wypadnie. Mamy na pewno klejnociki, słuchajcie, 80 klejnotów w tym pakiecie i 700 monet. I teraz mamy do otworzenia jeszcze 3 megaboxy. Zobaczymy, czy z któregoś megaboxika nam coś wypadnie. Z tego chyba nic nie będzie, z tego co widzę. Dobra, jest no tak optymalnie, ale szkoda, że też nie wypadło mi nic do Rosy. Dobra, tutaj mamy kolejnego megaboxika. O, do Shelly, spoczko, bardzo spoko. Trzy klejnoty. Okej, to jest chyba ostatni, o ile się nie mylę. No, z którego też mi nie wypadła żadna postać oczywiście. Do Daryla tutaj jest, okej, ale trochę więcej nawet klejnotów, więc o tyle spoko. Dobra, słuchajcie, otwieramy pakiecik trzech mega skrzynek za 120 klejnotów. Jestem bardzo ciekawy, co nam wypadnie, czy z jakiejś mega skrzyneczki może trafimy jakąś postać. Mam nadzieję, że tak się uda. Dobra, otwieramy sobie na pewno. Pierwsza mega skrzyna leci. Okej, tu nie będzie postaci, to już wiem. Okej, i Darylek, i są klejnoty. No dobra, dobra, pierwsza skrzyneczka poleciała. Teraz lecimy z drugą. Troszeczkę jest stresik. Ale dobra, tu też nie będzie postaci. Okej, ale dobi dużo, więc spoko. Trzy klejnociki dodatkowo. I dobra, lecimy z trzecią, ostatnią. Życzcie powodzenia, żeby coś fajnego wyleciało. Otwieramy. No i nic, nie ma też postaci niestety. No trudno. No trudno, nic wielkiego się nie stało. Dobra, ostatnio wydropiłem na pewno właśnie tą postać. Bardzo fajnie mi się nią grało, kilka gierek nią zagrałem przed odcineczkiem. W ogóle wiem, że się znowu nie wyrobiłem prawdopodobnie na 14:10, ale no jest naprawdę ciężko ostatnio z czasem, szczególnie, że właśnie wypuszczam dużo muzyki na kanale FlowRiders, dlatego jest dużo pracy naprawdę, ponieważ zajmuję się trzema kanałami i jeszcze do tego muzyką. O, koleżka obrywa dosyć solidnie. No nie, nie w to, co to za fokus?
Nie dostał, cwaniak. Dobra, dostał. No. Co ten koleżka robi w ogóle? Dobra, nie ma go. Można się teraz swobodnie zająć skrzyneczkami. Myślę, że na tych rangach tutaj, znaczy rangach, no tutaj powinno być łatwiej, mi się wydaje. I tutaj powinniśmy sobie dać radę bez problemu. Trzeba się będzie tutaj tylko troszeczkę właśnie tym nafidować. W ogóle, no, jak dużo z was zauważyło, ja nie jestem dobry w Brawl Starsy, gram w to dopiero od niedawna. Dobra, może nie damy się tak lać po mordce. Ale jak ta skrzynka się rozwali, to sobie skoczymy po to. Zaryzykujemy chyba. Chociaż nie wiem, czy warto. A może jednak. Myślę, że tutaj nie powinno być jakoś mega ciężko wygrać na tych rangach. Okej, oberwał kolcik. Oj! Dobra, dzięki wielkie. O, w mordę! <gasps> Zabiliśmy go, dobra, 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 jest git, ale byliśmy w niebezpieczeństwie dosyć sporym przez chwilę. Dobra. W ogóle ta mapa, szczerze wam powiem, jest taka średnia jak dla mnie, w sensie, no nie podoba mi się jakoś mega, nie będę ukrywał. Ale no trudno i tak tutaj wygrałem, mam taką nadzieję przynajmniej. W ogóle bardzo fajna postać, bardzo przyjemnie mi się nią gra. Naprawdę super jest to, że im dalej jest od przeciwnika, tym większy damage. W końcu taka postać właśnie, którą sobie mogę tak posnajpić. Właśnie tak jak tego pana przed chwilą. No jeszcze nie umiem ją dobrze grać i nie mam dobrze range'u wyczutego, czy tego zasięgu właśnie z jej snajpereczki, ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu. Dobra. Dobra, chodź tutaj koleżko, ale oberwałeś, ojejku. Ale z ciebie musi być smutny człowiek w tym momencie. <laughs> Dobra. Mamy kolejnego. Już jest ostateczne starcie, słuchajcie. No, mamy dosyć sporo tych klejnotów, nie ma co ukrywać i to będzie raczej łatwe do zrobienia, mi się wydaje. Gdzie jest koleżka? Załatwimy go z ulta, bo jest bardzo satysfakcjonujący. O, w mordę! To może nie być takie proste, a jednak będzie. <laughs> Jednak będzie bardzo proste. Ojej, teraz będzie uciekał. Dobra, mamy to, mamy to, słuchajcie, zrobiliśmy to. No i nie było rzeczywiście trudno wcale. Dobra, mamy szóstą rangę, spoczko sprawa. Lecimy z tym koksem dalej. O, tutaj widzowie nas zapraszają. Myślę, że sobie z wami pogram na pewno za którymś razem. Teraz sobie tylko nagram odcineczek. Na pewno warto wbijać do gierki i sobie mnie zapraszać ewentualnie do tego, jeżeli ja jestem, ponieważ często gram z widzami. Często gram z widzami, to na pewno jest dosyć częsta sprawa. Dobra, lecimy nią kolejną gierkę, bo fajnie mi się nią grało i mam ochotę nią jeszcze raz zagrać. Fajnie, bardzo przyjemna postać, naprawdę. O, kurczaczki, koleżko. Dostał.
Oszko, leszko. Dobra, zabity. Bardzo dobrze. O, już ma nauczkę, że do mnie się nie fika. Dobra. Zniszczymy sobie tą skrzyneczkę. Aj, co ja robię w ogóle? Come on, come on. Ale bardzo długo się u niej te ataki ładują, no ale się nie dziwię, szczerze mówiąc. Bo jest bardzo mocna. Tylko wydaje mi się, że na jakichś wyższych rangach może być dosyć trudna. W sensie może być ciężko nią wygrać, tak mi się wydaje. Właśnie z taką Rosą na przykład. Czy niby ją można brać na odległość, ale jak już się zmniejszy dystans i tak dalej, to myślę, że to może być bardzo, bardzo trudne. O, koleżko. Czemu on mnie nie bije? Ej, dobra, to jest jakiś dziwny człowiek, bardzo dziwny. O, koleżko, dobra. Musimy się zhealować. Nie gadajcie, że to przeżyliśmy w tym momencie. Przeżyliśmy to. Dobra. Najważniejsze, że to przeżyliśmy. Oj, aj, aj, dobra. Teraz jest nieprzyjemna sytuacja w tym momencie. Ale myślę, że mamy tego ulta i za pomocą tego ulta możemy z niej wyjść. Ostateczne starcie już jest. Dobra. O! Dobra, misia się pozbyliśmy. Ale to ciemno to widzę, bardzo ciemno to widzę. A! No dobra, to było bez szans już w tym momencie, ale drugie miejsce też nie jest złe, więc naprawdę nie ma tragedii. Weźmiemy sobie w takim razie teraz inną postać, zobaczmy sobie, co tam jeszcze mamy w ogóle. Chętnie bym sobie zagrał Bea jeszcze właśnie. Okej, mamy nawet ją do ulepszenia, weźmiemy sobie ją jak najbardziej. Myślę, że sobie właśnie nią zagramy. Sobie tylko trochę ściszę, mam bardzo głośne dźwięki z tej gierki. Okej, dobra. Bierzemy to jak najbardziej. No i co, spróbuję sobie nią zagrać giereczkę. Chyba na niej mam którą? Siódmą rangę, bo tam w sumie już nie zauważyłem, nie zapamiętałem dobrze. Ale myślę, że nią się będzie grało naprawdę przyjemnie. Ale też to jest jedna z tych według mnie trudniejszych postaci. Przynajmniej no to tak wynika z moich obserwacji, ponieważ oż kurczaczki, cwaniaku. No też jest taka do wyczucia, trzeba nią po prostu dużo grać, mi się wydaje, żeby być naprawdę takim totalnym koksem. Okej, tutaj się skupiam teraz trochę. Jest bardzo niebezpiecznie w tym momencie dla mnie. Dobra, nie trafiam sobie nic z tych autoataków. Ojej, ale mi przycięło przez chwilę.
Dobra, gdzie oni są? O, tutaj, dobra, dobra, mamy koleżkę. No, walnij raz dobrze tym żądłem. On ma ulta, on ma ulta. Co jest dla nas, <laughs> kurczę, koszmarne. To jest, nie, słabo mi idzie dzisiaj, nie będę ukrywał. Spróbujemy sobie zagrać Frankiem, nim będzie prościej zdecydowanie. A 12 rangę mam na niej. No dobra, to też wyjaśnia trochę, dlaczego był trochę większy poziom. Możemy sobie... Bibi też się fajnie będzie grała, ale dobra, Frankiem sobie machnijmy giereczkę. Myślę, że nim będzie się też fajnie i przyjemnie grało. Frank jest dosyć prosty, tak mi się wydaje. O, to jest dosyć prosta postać, po prostu nim, nawet jak nawala, to stoi w tym momencie. Okej. Dobra, mamy go. Fajna, fajna postać, nie będę ukrywał. Ma bardzo fajnego ulta Frank. Muszę przyznać, że naprawdę szanuję jego ulta. O, Dynamike tutaj. Dobra, ło! Rozwaliliśmy go, zanim zdążył to zdobyć. Myślę, że to był dosyć dobry ruch w tym momencie. Mamy tutaj jeszcze jakiegoś delikwencika, cwaniaczka. O, tutaj jest. O, tu nawet kilku. Dobra. No, w tym miejscu skorzystaliśmy bardzo, bardzo dobrze. Trzy osoby się biły w jednym miejscu. Gdzie trzech się bije, tam czwarty korzysta. <laughs> Ojejku, ale suchy żart, nieśmieszny. Dobra, kogo tutaj mamy jeszcze ciekawego? No wychyl się, wychyl się, cwaniaku. Cwaniaczku. Proszę tutaj się tak ze mną nie bawić. W takie jest chowanki. Dobra. O, walimy go! O! <laughs> Ale jesteśmy potworami w tym momencie. Ja nie mogę, ale fajna zabawa. Gdzie jesteś, koleżko? Zaraz dostaniesz ostro w mordę. Gdzie jesteś, koleżko? Tutaj gdzieś był? Czy mi się wydaje? Tu trzeba z grubej rury w niego wjechać. Jak dzik. O! Tutaj mamy chyba nawet jakiegoś awka. Dobra. No Frankiem jest łatwo. Nie będę ukrywał, że Frankiem jest dosyć łatwo. No zagramy sobie nim jeszcze jedną gierkę, bo naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Bardzo fajnie mi się tą postacią gra. Nie będę ukrywał. W ogóle piszcie mi w komentarzach, słuchajcie, jakie są wasze ulubione postacie i jaką macie na nich rankę. Jestem ciekawy, naprawdę, możecie się pochwalić. I zobaczymy właśnie, czym tam sobie pogrywacie. Znowu ta sama sytuacja, co wtedy. Znowu jestem na tego cwaniaka. Koleżko. Dobra, zabity. O, w mordę, dobra.
Dobra, o! Rozwalony. To jest to, o to chodzi właśnie. Tu będzie ciężko, coś tak czuję. A! Dobra. Ten ult, ten ult. Nas ratuje. Dobra, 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 dobra. Aj, koleżko! No nie, dobra, tutaj było bez szans akurat na kolcika w tym wypadku. No ale myślę, że sobie tutaj zakończymy ten odcineczek, słuchajcie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Myślę, że był dosyć przyjemny i że bardzo fajnie wam się oglądało. Do następnych odcineczków. Zostawcie łapę w górę, subskrypcję na tym kanale. Miejcie się dobrze. Pa, pa.